Nie wiem, co się ostatnio stało. To jestem ostatnio w ryju od wujka. Nie wiem, co się stało. Hmm, chyba dowiedzieli się, że o tym, że ja chciałam buzić buzi od chłopaka, a nie ode mnie. Ech, no trudno. O! Wujek? No przepraszam, no nie chciałem. Ale tata się do tego namówił, żeby mi przywalić. Oj, ten tata. Yy, co dzisiaj, co dzisiaj robi wujek? Idzie skupić nowy telewizor? Mogę iść z tobą? Jak to mam kartę? No proszę. Proszę, proszę. Jej! To co, idziemy po nowego T V? Dobra, ale tylko musimy na taty. Czek. Tak? To ty pójdziesz po dzisiaj, dobra? No to chodź. Dobra, wujek. Poszedł powiedzieć tacie. Ja mam nadzieję, że on się nie skapnie. Dobra, poszli porozmawiać. I co, wujek? Możemy iść? Jej, to chodź, wujek! Winda. Ach, po długiej podróży. Jestem freaking Hari. Przyjechałem tutaj, bo mm, przyjechaliśmy tutaj pod nowy telewizor. Pociągiem już tutaj przyjechaliśmy. I jest Giga Central. Więc tak, tutaj gdzieś jest sprzedawca telewizora. I tutaj też sobie znalazłem pracę. Tutaj pracować w biurze. O, to dziwne, tutaj sprzedają telewizor. Spokojnie, to nie ta stacja, to w elektrowni tutaj. No, dzwonił do mnie właściciel tej pracy i mamy się spotkać. O, właśnie ja go widzę. Mamy się spotkać o piętnastej, jest trzynasta, więc idziemy. Pojechaliśmy tam o ósmej rano. Tutaj, mamy siódmej. Yy, ja tu sobie poczekam, bo tutaj jest taki sekretny bunkier. Hari już tam jest. O Jezus. No, kurczę, to jest takie... A, o, już się tu trzymam jeszcze. Dobra, powoli. Powoli po drabinie. Tutaj gdzieś powinno być... Yy, to jest zamknięte, bo tam jest operacja jakaś. Nie będę przeszkadzać. Yy, tutaj gdzieś jest... Oj, tutaj na tej stacji będziemy wymieniać sobie. Tam, o, jest imprezka. Dobra, idę się czegoś napić.
A kurde, jak ja to wymyślam. Dzień dobry, przyszłem po drinka. Czy mogę zamówić sobie drinka? Nie chodzi mi o... No wie, wie pan co. Chodzi mi o jakiś alkohol czy coś. Poproszę szampana, po prostu takiego piccolo, o, poproszę. Dobrze, zaraz będzie, dziękuję. Uuu. Mm-hmm. Ale ładna babka. Usiądę sobie. Wi- William, co ty tu robisz? Chłopie, czemu ty się opiłeś? Chłopie, przecież miała być umowa dzisiaj z tym kolesiem. Chłopie, co, co ty robisz? Ja pierdziu. Przepraszam, proszę pana, nie, dobra, nie. Czekaj, chłopie, ja się do ciebie dosiądę, co ty? Nie. O, dziękuję za drinka. Nie, nie, nie. Czekaj, William. Co ci odbiło do głowy, chłopie? Ty się normalnie opiłeś. Ja zaraz pójdę po alkomat, zobaczę, co masz, ile ty masz promili. Chłopie, aż ty to odrzuc... Ja nie wiem. Ten też już nie może wytrzymać. Chłopie, my mamy sprawę, wiesz o tym. No dobrze, no ja wiem, że to jest impreza, no ale no... <sighs> Jak ja pójdę po ten telewizor? Nie, nie, nie. Słuchaj, to... Nie, nie wiem. Ja, ja nie wiem. Ja się napiję piccolo, poczekaj. Czekaj, muszę odkręcić. Kilka minut później. O stary, on chyba mi nie robi. Nie no, naprawdę dobre, naprawdę, naprawdę. Poczekaj, może ci coś kupię, jakąś wodę, żeby ci to chociaż przeszło trochę. O Boże, coś z tym Williamem jest nie tak. Czekaj. Gdzie to jest woda? Czekaj, to jest... Na jedynce, dobra. Kupuję mu to, Boże święty, co za... Dobra, chodź, do wodę ci dam. Z- zaraz ci dam. Hmm. Boże, co jest ze mną nie tak? Ja mam sprawę do załatwienia. Dobra, William, chodź, idziemy. No i tu właśnie będę pracować. Yy, tutaj mam tej gazety do drukowania. Yy, o, William, wreszcie tu przyszłeś. Co, jedziemy? Załatwić tą sprawę już. Kurde, czternasta czterdzieści, człowieku. Jedziemy tam jak najszybciej. Jedziemy, jedziemy. Dawaj, jedziemy. Dobra, William, masz tą wodę tu. Eee, to co? Ty, dobra. To ja idę zapłacić za nowy telewizor. Kurde, dobra. Weź, weź sobie tą wodę. Tu, ci ją zostawiam. Na pudełku. Co jest z tą wodą? Ile ona ma? Kurde, kilogramów, że to przeważa pudełko. Masz tu, weź sobie ją. I, i ja idę kupić nowy telewizor. Mm. Nie wiem, czy to jest na pewno tu. Yy, dzień dobry, ja tu po nowy telewizor przyszłem.
Ktoś tu klucz zgubił. O, dzień dobry! Ja tutaj przyszedłem po nowy telewizor. Czy można tutaj coś załatwić? Nie. Tak? Tak, tak, proszę pana, tak? Czyli na drugim piętrze Elektrowni Terminus, tak? Dobrze, to dziękuję za informację. To ja idę. Up. No nie, nie ma... Ja idę po info- nie ma energii, no co to ma być? Proszę pana, energii nie ma. No normalnie, proszę pana, nie ma. Mam to naprawić, tak? Dostanę za to pieniądze? pięćset złotych. Dobra, no to naprawiamy. Tu trzeba... Tu wyjąć kabelki. O Jezus! To jest trochę niebezpieczne, ale no... Słuchajcie, dobra, powyjmuję wszystko. Ja pierdzielę. William, czy ty mi możesz powiedzieć, to wymienia kable za pięćset złotych? Co? Nie wiesz, no. Ja też nie wiem, głupi, nie? Dobra, ja idę kupić ten nowy telewizor i... I jedziemy do... do Hari. Ona została na City Guya. Mam nadzieję, że nie odwala tam jakiejś imprezki, bo... O, mamy grube sprawy z jej ojcem. Yy, ja nie chcę, żeby na nią krzyczała, ale no... Nie wiem, spróbuję jakoś... Nie wiem, ona dostała ostatnio nauczkę ode mnie. Za przeproszenie przefasoliłem jej mocno. To, ale to było przez przypadek, nie chciałem. Dobrze, to teraz tutaj trzeba tutaj włączyć. <laughs> Dobrze. O, proszę pana, naprawiłem! Uuu, jak prąd idzie. Dobra, ja idę. Up. Lecimy. O! Dzień dobry. Kurczę, zhakowali mi tu. Co? O! Ugh. Jakiś roboczek tutaj sprząta, przepraszam. Uuu. Czyżby to nie ja? Nie, nie, nie mogę zdradzać. Dzień dobry, ja tu przyszłem po... Po nowy ten, halo, po nowy telewizor, dzień dobry. O! Mm. Dobrze, to, to ja muszę znaleźć właściciela. Dzień dobry. O, dzień dobry, dzień dobry, proszę pana. Ja dzisiaj przyszłem po nowy telewizor, to jakoś, proszę pana, porozmawiamy o tym telewizorze? Dobrze, to y, tam mamy wejść, tak? No to ja już idę, proszę pana. Trzy, nie, trzydzieści minut później. No i dobra, telewizja kupiona. To będzie nasza telewizja. Tylko tutaj jak na razie musiałam tutaj podpisać kilka rzeczy. No i telewizja już jest. Przyjedzie do nas, do naszego hotelu. Do pokoju numer dwa.
Bo dobra, jeszcze sobie coś, jakąś wodę z automatu kupię, no to idę do automatu. Dobra, woda kupiona, to idziemy na dół. Kurczę, jak kurde. No roboty, no dajcie mi, dajcie mi przejść. Kurde, ten telewizor kosztował trzy tysiące. To naprawdę będzie dobry telewizor. osiemdziesiąt cztery cale, to jest po prostu... Nie, przepraszam, osiemdziesiąt... Oj, butelka mi upadła. Będzie osiemdziesiąt sześć tam cali albo osiemdziesiąt osiem, nie wiem, to jest takie wielkie. Dobra, jeden kupiłem, jedziemy. Chodź, idziemy. A, kurczę, już jest noc, przyjechałem, jest dwudziesta albo dziewiętnasta, nie, dziewiętnasta. Mm, czas zobaczyć, co Hari odwala. Nie. Imprezka się kończy o pierwszej w nocy. No, no zobaczymy, nie? Mam nadzieję, że ona z nimi nie ma jakiegoś cału cału, bo jak tam wejdę, to kurde. Tak chce przyjść na całusia za jednego dolara? Hihihi. Ja? No dobrze. Mm. Nie. Zaraz to się... Uff, kurde, nie mogą mnie widzieć. Nie idę po Liliana, to jest za grube. Co się... Nie, jak ja zaraz tam wejdę. No, który kolejny? No chodźcie. O ty. Aaaa! Co tu się dzieje, Hari? Wypierdzielać stąd. A, nie, widzicie, wujek? Idź stąd, to moja sprawa, co robię. Nie, masz natychmiast to skończyć. Pyt. Eee. Sprawa załatwiona, czas się iść położyć.